Polska Unia Mobilności Aktywnej w ramach kampanii Mobilny Urząd, Aktywny Urzędnik przekazała samorządom członkowskim hulajnogi elektryczne. Hulajnogi elektryczne moim zdaniem to fantastyczny środek transportu. Jako pojazd służbowy sprawdzi się niesamowicie fajnie w codziennych sprawach, ale też w dalszych delegacjach służbowych, ale przede wszystkim to jest ogromna satysfakcja i ogromny fan jazda na hulajnodze elektrycznej.
Pierwszy raz miałam okazję dzisiaj przejechać się na hulajnodze elektrycznej i wrażenia są fantastyczne. Nie spodziewałam się, że to taka wielka frajda. W miarę tego, jak ktoś spróbuje i przekona się, że to jest taka, takie fajne narzędzie pracy również, to myślę, że będzie wielu chętnych do korzystania z tej hulajnogi w naszym urzędzie.
W Gdyni bardzo dużo spraw załatwia się bądź to między urzędami, bądź w terenie. Zamiast brać samochód służbowy, wiadomo, z czym to się wiąże, no też za zajmowaniem przestrzeni miejskiej, taki pojazd jest zdecydowanie bardziej wygodny, bardziej elastyczny, zdecydowanie myślę, że szybszy również.